Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cities: Skylines. Jaki mam plan na dzisiaj? Przed odcinkiem wyrównałem sobie tutaj troszeczkę terenu. Oczywiście to jest bez modów i tak dalej, więc trzeba było równać, a potem wysypywać tą ziemię, więc ją tutaj sobie wysypałem. No i plan jest taki, żeby w tych okolicach właśnie wybudować dalszą część tego osiedla. Oczywiście jakieś wieżowce, jakieś biura i tak dalej, ponieważ jest to zapotrzebowanie na te strefy fabryczne. Nie chcę już rozwijać tych pól, nie chcę rozwijać tych standardowych fabryk, no bo serio, potem jest problem z brakiem tych niewykształconych pracowników. Chyba że jeszcze mogę tak naprawdę sprawdzić jedną taką rzecz, ale to tak na szybko. Czy my mamy bez modów przepis na przemysł 4.0? Mamy, to ewentualnie kiedyś też się tym zajmę, ale to nie dzisiaj. Także mam tutaj troszeczkę terenu przygotowanego. No i zacząłbym może od jakiegoś wjazdu na tą nową część. Raczej droga z drzewkami, tak, żeby to ładnie wyglądało, żeby przy okazji mi wyciszało troszeczkę ten teren. I raczej taką prostą drogę bym sobie gdzieś w tamtą stronę poprowadził. I od tego chciałbym mieć też jakieś odjazdy. Powiedzmy, że gdzieś tutaj będzie jakieś takie centrum. Jakieś takie centrum możliwe, że w tym miejscu, ok. Pierwsze co, wyłączę światła, tak, żeby mi to już potem nie przeszkadzało. Bez tego, ok. I jaki ja tutaj miałem plan? Już widzicie, od razu się zaznaczyło, co sobie sprawdzałem przed odcinkiem. Wieża transportowa. Coś takiego chciałbym mieć tutaj właśnie gdzieś na skrzyżowaniu. Myślę, że do tej węższej drogi sobie to przyczepię. I teraz będzie trzeba zrobić jakoś całe te siateczki naokoło. Może jeszcze wcześniej, zanim to wszystko, to już jakąś wodę dam, żeby oni mi tutaj nie narzekali. Jeśli chodzi o prąd, to na razie nie. To będzie się musiało jakoś samo podłączyć. Czyli co, naokoło tej wieży można by zrobić jakąś drogę, tylko może nie tak od razu, bo troszeczkę by tego za dużo było. Obok tej wieży spróbowałbym może jeszcze jakiś park postawić, jakiś chyba taki, tak, wydaje mi się, że może to być tego typu park. I teraz dopiero obok tego parku taką drogę i drogę też z tej strony. Teraz fajnie by było, gdyby na przykład tu się zmieścił jeszcze jeden park, no idealnie, idealnie się zmieści. Mogę go przyczepić do tej drogi tutaj z tyłu, no i super, będzie taka wieża, obok jakieś parki. No niestety żadnych parkingów tutaj nie mam, co nie, no parkingów nie ma, takie rzeczy to z modów, więc niestety tego nie będzie. Dalej, tą drogę wyprowadziłbym sobie w tamtą stronę, też trzeba uważać, no właśnie, bo tu jest granica naszego miasta. Kiedyś to się pewnie kupi w tamtą stronę, bo tu jak widzicie jest mnóstwo drzew, więc pewnie kiedyś jakiś przemysł leśny będzie. No ale na razie będzie trzeba tutaj uważać z tymi drogami. Doprowadziłbym sobie je może gdzieś tak dotąd, to znaczy tutaj może być, o, coś takiego, jakaś taka właśnie krzywa droga. Tu jest jeszcze dosyć prosty teren, coś takiego. Dalej, ta droga niech sobie idzie jakoś tak stąd.
Tutaj będzie trzeba zrobić sobie jakieś połączenie jeszcze z tą główną drogą, tylko pytanie, czy ja to chcę robić tak równo. Raczej wolałbym tutaj mieć coś krzywego. Coś krzywego, powiedzmy, że tak. Dalej. Wyjechałbym sobie tędy, właśnie żeby ten brzeg był taki pokrzywiony. Tylko nie chciałbym wychodzić na ten nierówny teren. Tutaj, jak widać, mogę to nawet pokazać tym. Okej, no właśnie, tu już idzie krzywy teren. Także z tym trzeba by pojechać gdzieś dalej w tą stronę i tak. No właśnie, tą drogę, powiedzmy graniczną tego osiedla chciałbym mieć krzywą. Między jedną a drugą drogą pewnie się zrobi jakieś ścieżki, jakieś drzewka. Tak, żeby troszeczkę to oddzielić, a tutaj właśnie coś takiego. Teraz tą drogę chcę połączyć sobie z tym, super. Czy ja chcę mieć tutaj jeszcze jakiś wjazd? Myślę, że jak najbardziej może być, tak, żeby się korki nie robiły, żeby wszyscy nie wjeżdżali tą główną drogą. Także taki wjazd jak najbardziej się przyda, ale po tej stronie już chyba raczej nie. Tutaj jest tak dosyć krzywo. No mogę spróbować, chociaż teoretycznie no może być, może być, okej, dobra, zostawiamy to. Dalej, tutaj, teraz jakoś tak, żeby w środku powstał jakiś taki kwadracik, jeszcze jedno dalej. Jeszcze jedno dalej, teraz w środku mamy kwadracik. Dalej, możemy z tą drogą pojechać sobie chyba dotąd, tak, chyba dotąd. Czy tu jeszcze chciałbym mieć jakieś drogi? No teoretycznie też właśnie tak, żeby w środku był kwadracik. I to z tym? Nie, tamtego już nie będę łączyć, bez przesady. Tutaj chyba też nie ma sensu tego łączyć. Możliwe, że tak. Okej, dobra. Taka troszeczkę właśnie dziwna siatka, żeby wszystko nie było w jakichś super tam równych kratkach. I teraz, żeby doprowadzić tu jakiś prąd, to może zająłbym się już jakimiś budynkami. Na pewno przy tej głównej drodze wszędzie chciałbym mieć jakieś strefy biurowe. Tutaj cały ten pas tak samo w strefach biurowych, ten fragmencik też w strefach biurowych. Jeśli chodzi o tą drogę taką krzywą, to właśnie na tych nierównych kratkach jakieś sklepiki. Tutaj jakieś sklepiki, tak się zastanawiam, mieszkania. Czy ja bym chciał tutaj już mieć mieszkania? Mogą być, to znaczy mogą być właśnie na tej drodze już w okolicach granicy, w tym miejscu na przykład. Dalej, cała ta strefa też może być mieszkalna. Jeszcze tutaj. To znaczy, nie. Nie tak, właśnie przy tej wieży to ja chciałbym mieć więcej biur, tylko też żeby nie przesadzić. Gdzieś tak, okej, powiedzmy dotąd biura, może być jeszcze z tym fragmencikiem. Dalej, cały ten kwadracik też chciałbym mieć w biurach. Tutaj ten fragment i ten fragment też w biurach. Okej, dosyć tego dużo. Jeszcze myślę, że jakieś sklepy by się mogły przydać. Powiedzmy, że gdzieś tak dotąd bym sobie ich zrobił. I znowu oddzielenie biurami. Czyli co, w tym miejscu mogą być mieszkania? Chyba mogą być, okej.
Tutaj mogą, dalej, to całe też w mieszkaniach gdzieś tak do tego miejsca. To całe, tak, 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 okej. I troszeczkę tych małych sklepików. Tutaj sobie to dam dalej, tylko chwila, bo <laughs> oczywiście robi mi się to całe w kamienicach, a ja tutaj na pewno nie chcę kamienic. Kamienice to może gdzie indziej się kiedyś zrobi. A w tym miejscu to ja chcę mieć nowoczesne osiedle. No, niestety nie mam tych wszystkich przepisów fajnych, czy tam, no, zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Normalnie tutaj są jakieś, że strefa IT, jakaś tam strefa, nie wiem, nowoczesna, chociaż chwila, chwila, chwila. Może wcześniej, zanim jeszcze przepisy, to styl podstawowy. Nie ma europejskiego? Aha, domyślnie jest europejski, okej. I chwila, bo może coś będzie, może coś będzie. Właśnie, właśnie, zaawansowane technologicznie budownictwo mieszkaniowe. Tak, mecenas dużych przedsiębiorstw, biorę to. Dalej, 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 co tu jeszcze mamy? Podatki może nie. No dobra, tyle. Czyli coś jednak jest, ale no nie ma tych wszystkich stref IT i tak dalej, co tutaj można sobie wybierać. No ale mniejsza z tym. Teraz, żeby to mi się jeszcze podłączyło, no właśnie, gdzie mi się to złapie tym prądem? Troszeczkę słabo, brakuje mi tych takich budyneczków. No chyba że zamiast niewidzialnego budyneczku postawi się jakiś park. Na przykład jeden park gdzieś tutaj, przy tej głównej ulicy, troszkę ciekawe. Dobra, no i mamy prąd, super, no właśnie, nie ma budyneczków, są parki, można to w ten sposób wykorzystać. Już, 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 bo widzę, że problemy też są z wodą. Tędy sobie poprowadzę jakąś rurę, tak, tak i tak dalej. Tędy, troszeczkę krzywo, no ale trudno. Tędy i tędy i jeszcze poprowadzę sobie rurę tutaj z tyłu. Wszystko, powinno być wszystko. Mógłbym jeszcze na przykład pod tą drogą, żeby tutaj na przyszłość mieć już tą rurę przygotowaną. Przebudowują się te kamienice, co jest? Przecież zmieniałem styl podstawowy. No właśnie, no to co te kamienice tu jeszcze robią? Może je wyburzę, troszeczkę im pomogę, żeby szybciej się pozamieniały. Czas sobie przyspieszę, żeby jakoś te sklepy troszeczkę się szybciej budowały. No bo jak widzicie, w tym momencie największe zapotrzebowanie jest na sklepy, a troszeczkę mało ich tutaj dałem. Można by na przykład wyciąć troszeczkę tych stref biurowych, dołożyć jeszcze więcej sklepów. Poza tym znowu mamy jeszcze troszeczkę tych świateł, tak? Tutaj bez świateł, tutaj bez świateł, tutaj nie ma, super. I jeszcze sobie wyłączę te światła. Teraz jeszcze jedna właśnie dosyć ważna rzecz. Dobrze, że to zauważyłem, jak tu mi się pokazał ten widok podziemny. Czyli jakaś stacja metra. Myślę, że tak, jak najbardziej. W tych okolicach przydałaby się stacja metra.
Bo na razie nie mamy tutaj nic, żadnych autobusów, no w sumie autobusy tylko, <laughs> ewentualnie pociągi. Także żeby można było jakoś na to osiedle sobie też wjechać, to gdzieś w okolicach tego skrzyżowania postawię sobie jakąś stację. No dosyć blisko one siebie są, no ale to tak naprawdę jest dalsza część osiedla. Tu trzeba przez dużą ulicę przejść, żeby tam się dostać. Widzę, że tutaj pieszo chodzą, także zaraz im pomożemy. Taki prosty tunelik metra. I teraz ten przystanek sobie przesunę w to miejsce, a tutaj nie uciekajcie mi, jak oni uciekają szybko z tego, okej. Nie uciekajcie mi, już wam to wracam, bo to jest jednak, no, to jest stacja metra do uniwersytetu, a to będzie stacja metra na to nowe osiedle. Okej. Dalej zapotrzebowanie na sklepy. Dobra, dobra. Chcecie sklepów? Proszę bardzo. Tylko z tym bym wyszedł sobie na ziemię. Chcecie sklepów, to zrobi się jeszcze po drugiej stronie tutaj, na przykład naprzeciwko tej wieży, dalej jeszcze tego typu drogi w tą stronę, coś takiego. I teraz znowu chyba bym zrobił ten taki motyw z tymi kwadracikami w środku pustymi, tylko na ile my to tutaj mamy? Na raz, dwa, trzy, cztery kratki, czyli jeszcze troszeczkę bliżej, 4 na 4, ok. I teraz w tym miejscu znowu 4 na 4. Dalej pójdzie sobie jeszcze droga jakoś tędy. Aha, i tutaj wyjdą prostokąty. No okej, może być w tym stylu, że tutaj kwadraty, tu prostokąty troszeczkę inaczej. I teraz cały ten kwadrat zrobiłbym na przykład w sklepach. Tutaj dołożyłbym jeszcze troszeczkę więcej biur, żeby przy tej wieży, no właśnie, żeby było dosyć dużo tych biur. Biura mogą sobie iść jeszcze w tą stronę. I jeśli chodzi o sklepy, mógłbym na przykład jeszcze wypełnić to, a tutaj biura. Okej, tak troszeczkę na zmianę. Dalej, bo widzę, że jest dosyć duże zapotrzebowanie na mieszkania. No nie dziwię się, powstaje dosyć dużo nowych miejsc pracy. W tych sklepach ktoś też zakupy musi robić, także zaraz, zaraz dołożę wam jeszcze więcej mieszkań. Tylko to bym chciał połączyć z tym, chyba to zrobię po prostu pod takim kątem. Okej, tak, żeby troszkę tą siatkę przełamać. Stąd, chyba że bardziej tak do środka sobie tutaj wjedziemy. Mogę nawet jedno z drugim połączyć. I na przykład jeszcze przez środek jakaś droga i gdzieś dalej to w tamtą stronę wyprowadzę. Woda już na szybciutko, tak, tak, tutaj pod drogą pięknie i jeszcze tu jakoś w środku, stąd dotąd. Ok, czyli wodę mamy. Zapotrzebowanie na sklepy cały czas dosyć duże. Jeszcze w takim razie, proszę bardzo, tutaj jakieś sklepy, tutaj jakieś sklepy, plus i tak jeszcze będą te malutkie sklepiki przy tej drodze oddzielającej nas od tej głównej drogi. W tym miejscu może czymś mniejszym sobie wejdę, ok. To sobie zamaluję, tak, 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 na jasno niebiesko. Super.
Także to mamy i teraz jeszcze, tak naprawdę jeszcze więcej biur muszę dać, żeby zrobić jakieś oddzielenie od tutaj ewentualnej strefy mieszkalnej, która zaraz się pojawi. Zrobimy mieszkania w tym miejscu, mieszkania w tym miejscu. Tu chyba też jeszcze będzie trzeba biurami się oddzielić od tych sklepów. A sklepów można by dać jeszcze na przykład gdzieś tak, no gdzieś tak dotąd na przykład. Okej. A w tych okolicach, no to już będą mogły być mieszkania. To dalej, to dalej, tutaj też już ta nierówność. Chociaż teoretycznie, no mógłbym jeszcze troszeczkę tego wyrównać. Nie spodziewałem się, że w jeden odcinek aż tak dużo zrobię, więc nie równałem tutaj znowu aż tak dużo. No ale okej, można to sobie jeszcze tam gdzieś poprowadzić. Ten budynek, nie wiem, można zostawić jako historyczny, można wyburzyć. Zobaczymy, zobaczymy. Także tą ziemię jeszcze dalej właśnie, za dużo ziemi. No i co? Tutaj ją sobie wysypywałem, bo tu mi za bardzo nie będzie przeszkadzać. Okej, no i szybciutko się to nawet w tym miejscu wysypuje. I tu jeszcze fragmencik sobie wyrównam, też na razie bez przesady. Na razie tyle, ile mi tam tego jest potrzebne. Ziemię można zostawić. Ziemię na razie można zostawić. Jeszcze ewentualnie, tak żeby to ładniej wyglądało, mogę sobie o tutaj chociaż troszeczkę wygładzić, tu też by można, ale to już mniejsza z tym tak naprawdę. Teraz dalej, tą drogę, tą drogę, tą drogę, wszystko tutaj dalej, żeby sobie szło. No i co, dalej robimy ten motyw z tymi kwadracikami w środku, tutaj niekoniecznie, tą drogę może jeszcze troszeczkę dalej. Tutaj tak i tak, to może jeszcze troszeczkę dalej i co? Tutaj też połączenia pewnie, niech będą. Niech będą, no i co? Dosyć duża strefa mieszkalna teraz, czyli w sumie to całe, tak, całe to w mieszkaniach, całe to w mieszkaniach, dalej, to też w mieszkaniach, zapotrzebowanie na sklepy, ajdź, dobra, no chcecie tych sklepów, proszę bardzo. W tym miejscu jeszcze więcej sklepów, to mogę sobie wymazać. Tutaj jeszcze więcej sklepów, do tego na przykład jakieś sklepy jeszcze w tym miejscu. Się zastanawiam, żeby je tak troszeczkę bardziej różnorodnie stawiać, żeby też nie wszystkie obok siebie jakoś tak bardzo były, no ale też trzeba uważać, żeby nie stawiać ich za blisko tych mieszkań. Aż sobie zobaczę tą mapkę hałasu. No, mieszkania są w dosyć bezpiecznych miejscach. No, te małe sklepy niby też troszkę hałasują, ale na pewno mniej, więc nawet można by troszkę właśnie takich małych sklepów postawić jeszcze po tej stronie, bliżej tych mieszkańców, żeby mieli je bardziej lokalnie, żeby nie jeździli mi nigdzie tam dalej. Tą drogę jeszcze, tak? Tą drogę trzeba przedłużyć, no i gdzieś w tych okolicach tak naprawdę to osiedle się będzie kończyło. Jeszcze można by minimalnie wyrównać fragmencik, co nie? Tutaj sobie to w ten sposób wyrównamy, no ale właśnie, tu to będzie wszystko tak zakręcało. To jeszcze kawałeczek. No może być takie właśnie sztucznie wykopane, żeby tutaj osiedle zbudować. Teraz tą drogę z drzewkami zakręcimy sobie w tą stronę. Dalej tędy.
Tędy i teraz jakoś jedno z drugim chciałbym połączyć, tak i tak. Ło, ale mi kamera odjechała? No, coś w tym stylu. Właśnie takie zakończenie tego osiedla. No i te drogi można by sobie przeprowadzić. Tą dalej, tą dalej i tą dalej. I teraz też pewnie jakieś tutaj przejazdy co kawałek by się przydały. Mogą być troszeczkę w innym stylu, na przykład troszeczkę gęstsza siatka tutaj. Takie powiedzmy oddzielenie, to też można sobie jedno z drugim połączyć. Teoretycznie można by tu jakieś nawet jednokierunkowe drogi zrobić, tak żeby już troszeczkę pokombinować. Nie wiem, czy to jakoś bardzo potrzebne będzie, czy tu jakiś super wielki ruch będzie, ale niech właśnie powstanie taka aleja z takim dosyć dużym, pustym terenem w środku. To znaczy właśnie, czy ja tu będę chciał mieć jakiś pusty teren? Tak, to może być właśnie taka aleja, że w środku jakieś drzewka, ścieżki. No fajnie, jakby ona się gdzieś tam dalej łączyła. No z tym może być problem akurat. Z tym może być problem. No ale okej, no coś takiego. Można jakiś pomnik czy coś tam postawić, aż się przyjrzę. Co my tu ciekawego mamy? Publiczny park, no na przykład. Takie coś może być. Dalej, czy coś jeszcze ciekawego mam? Drapacz chmur, niebo i morze. No, może jakiś super wysoki nie jest, ale też coś takiego można by na przykład postawić właśnie przy tej alei. Okej, zawsze to troszeczkę ciekawiej będzie. Coś jeszcze z tych rzeczy? Chyba nie, chyba nie. Na razie tyle tych unikalnych rzeczy. Widzę, że znowu wzrosło nam zapotrzebowanie na tych mieszkańców, także spokojnie, za chwileczkę tego dołożę. Pojedziemy sobie jeszcze dalej z tą wodą tędy, tutaj. Także z wodą nie powinno być już problemów. Jeszcze tak zobaczę sobie na prąd, no właśnie, bo powstaje wielkie osiedle, a może być troszeczkę kiepsko z prądem, więc co? Na strefie tutaj tej fabrycznej dołożymy sobie na przykład jakąś taką elektrownię naftową. Tutaj sobie mogą tym kopcić, nie będę się tym bardzo przejmował i zaraz, okej, i zaraz nam właśnie podskoczył prąd. Super, super. Teraz tu jeszcze mamy taki dosyć pusty fragment. W sumie to też fajnie wygląda. Fajne miejsce na park, fajne miejsce na park. Nie wiem, czy tego właśnie tak nie zostawię. No jak już tak zostało, to zostawmy to w ten sposób. Będzie troszeczkę tych parków tutaj serio trzeba zrobić. Dalej, zwykłe może drogi z drzewkami. Gdzieś tutaj dalej, już w jakiejś większej odległości. Jeszcze może jedna krateczka dalej. Tak, tak i tak. Tego już nie będę łączyć, to raczej nie jest potrzebne. I tutaj też chyba już bez jakichś dodatkowych dróg. I co teraz? Pytanie, czy to generuje jakiś hałas? Tak, to generuje hałas, niestety. Może nie jakiś super wielki, ale zawsze troszkę. Ajdź. No dobra. Załóżmy, że w takim hałasie ludzie mogą mieszkać, to też nie jest jakaś wielka przesada. Tutaj więcej mieszkań, ten pas cały też w mieszkaniach, w sumie tutaj też, tylko nie chciałbym na tych takich krzywych kratkach aż tak dużo tego robić, tam pewnie właśnie jakieś sklepiki sobie wcisnę. Tak, na tych mniejszych w sumie też coś by mogło być, tak dotąd.
Okej. Naokoło tej wieży biura. Tutaj biura przy tym parku, to znaczy... Okej, jak już mamy troszkę hałasu, to dodajmy go jeszcze minimalnie więcej. Powiedzmy, że tutaj o, troszkę tych stref handlowych dużych też będzie. Jakieś może biura, żeby się oddzielić od tego. Tutaj też na pewno biura gdzieś tak dotąd, poza tym jeszcze troszkę mieszkań się wciśnie. Okej. Dalej, co ja jeszcze bym chciał? Te strefy handlowe, niskie, aha, znowu strefa europejska, tam też gdzieś podobno zapomniałem, tak? Gdzieś tutaj podobno zapomniałem coś zaznaczyć, tak? Gdzieś mi się tu coś zrobiło? No nieważne, kiedyś to tam znajdę, kiedyś poprawię to już. O, tutaj, dobrze. Dziękuję, że komentarze piszecie. Okej, czyli to się zaraz powinno przebudować. Już wam dodaję więcej tych stref handlowych, bo widzę, że serio jest na to zapotrzebowanie. To sobie zamalujemy, to sobie zamalujemy, tutaj całe to, okej. To też, tutaj, tutaj, tutaj. Okej, tutaj chyba też. Okej, załóżmy, że serio już te małe sklepy aż tak nie powinny przeszkadzać. W sumie tutaj nie chciałbym. Tutaj bym ich nie chciał, bo tutaj będzie ten pusty taki teren na te aleje. Więcej takich sklepików w tym miejscu, na tym zakręcie, tak, na całym tym zakręcie po wewnętrznej stronie też. Też tych sklepów małych bym chciał, może bez tej krateczki, bez przesady. Naokoło co się zrobi? Nie wiem, może jakieś biura? Chyba tak, chyba biura. Chyba biura po prostu przy tej skale też, żeby jakoś to zasłonić właśnie jakimiś takimi fajnymi, wysokimi budynkami. No i tutaj naokoło, gdzieś tak powiedzmy, że właśnie do tej alei, do tego parku, który tutaj będzie, zrobimy sobie biura. Ten teren raczej już bym zostawił taki pusty, też jego się tutaj będzie ozdabiało. Ten środeczek też się jakoś ozdobi, ale te wszystkie ozdoby to ja już zostawiam na następny odcinek. A teraz będziemy sobie to kończyć. Właśnie w następnym odcinku pewnie jakieś autobusiki, ozdabianie, no i zobaczymy, co jeszcze będzie, więc piszcie komentarze, zostawcie łapkę w górę lub w dół, w zależności od tego, czy wam się odcinek podobał i słyszymy się następnym razem. Cześć, cześć!